Josiam, no witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Roblox, dokładnie w Jailbreaka. Ze mną jest...
Zielony.
Nie wiem, czy mówić na ciebie odklejony, zmienił zielony skina. Wiem, nazwę cię odklejka, wiem, kartę widziałam.
Czekaj, patrz co mam.
Uciekamy? Czy gdzie, którędy?
No to chodź. Chodź, chodź, chodź.
Ogólnie jest 11 sezon. Ostatnio graliśmy...
Czemu nie sprintujesz?
Zapomniałam. Ojej, dawaj. O kurde. Tędy chyba, tak? Czekaj, ja zobaczę.
No, ale czemu nie skoczyłeś?
Nie wiem, ja zobaczę może tu. Nie, tu nic nie ma, dobra, nic. Kurde, bo ja tu skoczyłem! Nie wierzę.
To wyjdź ten.
Ogólnie dawno nie było właśnie tego jailbreaka. A, bo czekaj. Którym się? Tym się, dobra. Którym się, tym się.
Ogólnie są nowe kolory aut. Biały i zielony.
Biały chyba był. Siema.
Nie, białego nie było.
Czerwony chyba nie było.
Był czerwony.
A to ja nie wiem. Jestem dawaj do bazy kryminalistów.
Ja muszę... Czekaj, ja muszę ściszyć sobie.
Ogólnie tu jakaś Terminator, jakiś save. To wszystko. Myślę, że teraz będzie więcej.
O kurde.
Co ty? Myślę, że teraz będzie więcej tych wszystkich, jak to się nazywa, odcinków z Jailbreaka, no.
Ja też mam nadzieję.
O, wyskoczyłem. Czemu?
Musisz mi pomóc nabić 500 tysięcy.
Okej.
Znaczy, sorry. Jak podjedziemy przy jubilerze, to ci powiem ile, bo chcę Bugatti kupić.
O.
Chyba 600 tysięcy.
No to dobra. No. To zaraz zobaczymy, to już zobaczymy auta.
A jak znajdę, bo... O, sorry.
Ogólnie jest jakiś...
Sorry, to nie
Jest Crimport City, teraz jest mapa na dole, to jest pokazane, gdzie co jest. Jest miasto, jest no, Town City, jesteśmy przy wulkanu.
wulkanu.
Tu.
Wiem, ale musieliśmy niżej wjechać.
A, dobra. Nie, bo się ogólnie ostatnio też to było, ale... Widzę, że masz 11 tysięcy, więc trochę też grałeś.
Oho, siema kwasek cytrynowy.
No kurde!
No co jest?
Dobra, dawaj, jedź.
Ma.
No jedź! Siema, siema, no jedź.
Dawaj do broni. Tu? Tak, tu.
Patrz na mojego pełnego skina.
No ja wiem, ja widziałam. A ty na mojego, nic się nie zmieniło. Jeśli chcecie, żebym zmienił skina, po prostu piszcie łapy w górę. Piszcie łapy...
On kupi sobie Robuxy na Allegro, kupisz sobie Robuxy na Allegro i po sprawie.
Co? Czekaj na mnie. Stój. Ja chcę auto te zobaczyć, bo są różne, widzę, na pewno są.
Daj mi trochę kasy.
Czekaj, zaraz. Jest czołg, to akurat był. Ale nie wiem, czy coś jest... Czekaj, ty chciałeś za 600 tysięcy, tak?
No, ale musimy zobaczyć dokładnie, ile te Bugatti kosztuje, więc musimy do jubilera podjechać.
Bo jest ogólnie jakieś nie Bugatti, tylko Eclair. To on chyba wcześniej też był.
Dobra, wsiadaj.
Wsiadam. Kurde, nie mogę teraz tego... O, dobra, już jest.
Ogólnie teraz wyjazd jest słabszy.
No. Może, no wcześniej był taki dysko. Dobra, zatrzymaj się gdzieś, to ja ci dam te pieniądze.
Chwila, ale za każde jedno obrabowanie to tak jakby ja bym dostawał razy dwa.
A. No to dawaj do, nie wiem.
Dawaj do domu. Nie.
Bank obrabowują.
Kurde. Ale nie mamy karty.
No a ty miałeś.
A no rzeczywiście, ale dobra tam.
I Tombie.
A, dawaj na samolot tylko jak będzie. Jedziemy na samolot.
No dobra.
Napisz tomb.
Tomb? Tomb to nie samolot.
No ty omy by.
Dobrze, ja wiem. No to dawaj na Tomba, no.
Zaraz. Bo i tak rzadko kto przyjeżdża.
A.
A jak już, to więcej policji.
Bank obrabowują, zaraz policja na pewno przyjechała albo jest. Znaczy ogólnie chyba tam była nawet. O kurde.
Ile?
Co, ile?
No tu masz te Bugatti, nie? 500 tysięcy.
A.
Tak, tu jest policja.
No to uciekaj. Bo ty żadnego innego auta nie masz.
No nie.
A. To jest te podstawowe, jeśli dobrze myślę.
No tak.
Dobra, dawaj na samolot, no.
Że mnie, ale mi laptop się ślizga.
Dobra, dobra, nie narzekaj.
Tu. O kurde, pozmieniali. O, samolot jakiś jest.
Ale to jest przejażdżka za przelecieć się 5000. Za 5000 się można przelecieć.
Za jedną przejażdżkę?
Tak. I ona jest mega słaba.
A.
Wezwał ktoś samolot.
Nie wiem, tu ktoś z helikopterem. Straż pożarna, ale była, wiem.
Wezwałem.
Czego strzela? Nie ma. Z shotguna najwięcej.
Nie ma.
Gościu, nie lecisz.
Siema gościu. Usiądę ci na śmigło. Ała.
Kurde, prawie go znaczy...
Co ze mną?
Nie wiem, gdzie ty.
Stałem na głowie.
No. No.
Przekupię sobie animację chodzenia.
No. Powiedz, ile masz Robuxów. Ja o tym dzisiaj się dowiedziałam.
Ale ile miałem, czy ile mam?
Ile miałeś, to nie wiem. Ile masz, powiedz. Bo tyle wiem przynajmniej.
Mam 1136, a miałem 1700. I to na całego skina zeszło.
600, ponad 600 Robuxów na skina, no.
Halo, samolot. Czekaj, bo tu kamera jest.
Kurde, serio?
No nie widzisz?
A widzę, no. Może w bazie... Dobra, zestrzeliłem. O nie, jeszcze się gapi.
Może... Halo, kamera. Chyba się nie da.
Nie, ale nie, strzelam w nią, HP pokazała, że zabiera.
Ej, bo ona ten dym z niej leci.
No bo popsuta już. O, widzisz? Pokazało się.
Halo, samolot. Ja muszę sobie jasność. Ej, naciśnij F8.
Zaraz F8.
Masz skiny.
Nie mam.
Shotguna, a mi pokazuje. Kliknąłem F8, a weź
Może na innym jakimś. O! Nie, co to? Jakiś deweloper.
kliknij FN F8, F8.
Też nie.
Nie wiem.
Kurde, wtedy wyświetlaj na innym ekranie. Się pokazuje. Tylko we mnie strzela.
Bo cię nie lubię.
O, samolot leci.
Dawaj samolot.
Co?
Samolot. Ja wjadę autem.
Dobra. A później dawaj, wyskakujemy autem z samolotu.
Ale ona nie zabierze chyba samolot.
Zobaczymy. Ogólnie widać, były nowe rzeczy.
Ja będę się ścigał z samolotem na drugim pasie.
Dawaj, dawaj. Ja go zatrzymam. Stać.
Nara, samolocik.
O kurde. Byłem w środku.
Nie, to tylko taki bug.
Ale głowę miałem.
No, otwieraj się. Nie pchaj, nie pchaj, nie pchaj. Ej, działa, a wcześniej...
Dawaj, dawaj.
A nie, nadal nie działa. Zamykaj się. Patrz, auto zabierze.
Ale zobaczymy, czy będzie tak...
Ile z tych skrzynek?
Co?
5000? Z tych skrzynek 5000?
Nie, chyba z 8 było. Później trzeba na...
Nie, to na pewno mniej od tomba.
Później na Crimport trzeba. Jeśli dobrze pamiętam. O, auto nie ma auta.
<laughs> Ja od razu będę spał.
No, to dawaj, spalimy z tym.
Trzymaj E, trzymaj E, trzymaj E.
No, halo.
No czemu? Co jest?
Nie wiem, rabować też nie mogę. O!
O, jest, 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 jest! Czemu to się tak długo rabuje? Powiedz, jak będziesz miał. Ja mam!
Mam 8 kilo.
8. Lecimy!
Do Crimport.
Ha. <laughs> Ja już nie mogę latać. Nie, to git.
To czekaj.
Dawaj, wyląduj tu.
Tu ląduję. Dawaj.
Ała. Teraz spełnię autko.
Dobra, dawaj. O kurde.
Widzisz zielone.
No, zielone. Dawaj, ja cię będę nawigował.
Ja wiem gdzie.
Już złą stronę jedziesz.
No dobra.
Musisz się zawrócić. Jedziesz do miasta. Co ty robisz?
No. Daj mi ich.
Nie tą stroną, tu do miasta.
No i to jest za miastem.
Nie, to jest Crimport. A
Ja wiem gdzie to. Ty nie wiesz.
chyba, że Tradeport, nie wiem. Dobra, jedź, jak uważasz.
Trzeba do... Teraz to sam wiem, że źle zajechałem. Cargo Port, co ty gadasz? Piszę. Piszę przecież pod tym.
A, dobra, dobra.
Co ty mi gadasz? Żaden Crimport.
No ale dobra, ja patrzyłem na mapę. Na mapę.
A ja wiem, gdzie jest Cargo Port.
Dawaj, bo tu jubiler obrabowują. I zaraz policja.
Ale do jubilera już nie pójdziemy.
Dobra, ale zaraz policja przyjedzie, będzie problem.
No to daj mi tu wjechać, nie?
No czyli Crimport, jak patrzy się na mapę.
Cargo Port. A ja mówiłem, że ja w dobrą stronę jadę.
Dobrze, ale... Dobrze, ale mogłeś... O.
4000. Dodatkowy bonus. A z bonusa 0.
0. Też.
Kurde, prawie 3.
Dobra, dawaj.
Dobra, daj 4000.
Dobra.
Dawaj.
Tutaj wpisuję, nie strzelaj we mnie. Drop cash.
Policja! Ja no żartuję.
Dawaj.
Nie tu, zejdź, wyjdź. Trzęść autem. Cóż ty robisz?
Nic. Dawaj, nie wiem co w sumie.
Oho.
Ale dawno się nie grało.
Achievement. Nie achievement, tylko misję zrobiłem. Jedziemy do lampy.
Do czego?
Do lampy.
No.
A jak obrabujemy żarówkę, to do tomba. Bum, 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 bum.
Ej. Kurde, jak to się... A tak, dobra, już pamiętam.
Już! Już! No już!
Dobra.
Otworzyłem, a ty nie szłeś.
Nie szedłem jak coś. Kurde, muszę to jeszcze raz zrobić.
No. Ja tego jeszcze nie robię, tylko czekam na ciebie.
Dobra, wchodzę.
Ja na bieżni, chłopie.
Idzie.
Czekaj, za 3, 2, 1.
Co?
Dobra, robimy, robimy. 7, 5. Powiedz, jak już będziesz miał prawie zrobione.
Okej.
Tylko czekaj. Jeszcze nie.
Już.
Ja mam. To chodź.
Ała.
Tutaj musisz skoczyć.
Kurde!
Zginąłeś?
No! Jak tam było? To...
No, musiałeś tam skoczyć. Spotkamy się w bazie.
W której?
No w tej, a gdzie się odrodziłeś?
No jestem w tym, co przed chwilą byliśmy. W tym...
No to weź, no widzę cię, no. O tam!
A, widzę cię, no. Czekaj, czekaj. No gościu, kurde!
Ktoś cię chyba nie lubi.
Dobra, wywaliłem mu auto, nie może wstać.
A właśnie, jak ja jechałam, to gościu we mnie wjechał, ja zrobiłem salto.
O.
Kolejne salto.
Ok. Do czego jedziemy?
Do tamtej bazy przy wulkanie.
Dobra.
Bo ja mam jeszcze 4000.
Kurde, latam!
Mam 4000 do zdobycia.
No. O kurde. Ale tu mogą mi tego nitro dać. Rocket fuel. Może pociąg?
Ale ja muszę jeszcze rabować. Jeszcze 3000.
A bo ty rabujesz?
Otwieraj się sama. No. Mam 2,5 tysiąca do zdobycia.
A co rabujesz?
Zdobyłem równo 2,5 tysiąca, nie?
Okej.
I zero kasy. Ale coś redeem. Mam... Czekaj. Mam drugi level.
O.
Misiowe kółka mam.
Okej. Ja biegnę właśnie do tego, do wulkanu.
O! Chodź do tomba, do tomba, do tomba, do tomba.
No to kurde, musisz mi podwieźć.
Gdzie jesteś?
Przed wejściem.
Jak? Nie macie.
Jestem. Widzę cię.
Dopiero tu. To nie jest wejście.
Już no to zaraz przed wejściem, no. A policji nie widzę w ogóle. Jest jakaś...
Patrz, patrz, ile policji tej jest.
7 policji tylko.
No ta, tylko to jest chyba najwięcej.
O, moje bagi. Bagi. Nie, kiedyś było z 20 parę.
Gdzieś tom.
Co?
Gdzieś tom.
Dobra.
O nie, jest kość. Typek jest. No i policję weźmiesz.
Dobra, dobra. No to mówiłeś pisać tomb.
Ale bo nie wiedziałam, czy typek jest.
Halo, no zapadaj się.
Ała.
Wiem, że ała.
Kurde, nie mogę.
Zginiesz.
Weź mnie, nie.
O! Gościu zginął.
No prawie.
<laughs> Ja też prawie.
Gościu?
No, gościu zginął.
No ja też.
Ja dlatego masz mi się życie odrodzić, bo jak dostaniesz strzałą, to nie przeżyjesz.
No to tu czekamy.
Ja na dół czekam.
Ja mam prawie pół.
Ja już mam pół. Nie,
Kurde, nie mogę cię popchać.
bo ustawiłem ciężkiego skina.
A, okej.
Dobra, ja lecę.
O kurde, zapomniałam, jak to się robiło. Ja powoli.
Zrobiłem.
Ja powoli to robię.
Zaczekam na ciebie.
Ała, kurde. Dobra, szybko.
Uważaj, nie idź tutaj, nie idź tutaj, bo deski przecież. Dobra, możesz już iść, możesz już. Sprintuj, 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 sprintuj.
Dobra, mamy. I powiedz, czy klikać, czy nie. Ty pierwszy jedziesz.
Odsuń się, odsuń się, ja pierwszy.
Albo nie, ja pierwszy, ja pierwszy.
Ja pierwszy, odsuń się.
Na razie się nie...
Jak ja przejadę, nie będę kliknę. Kliknę jakby co, więc ty nie klikaj.
Klikniesz, czyli ja nie klikam.
No.
Zobaczymy też, kto pierwszy pojedzie. Dobra, rusza się.
No ja pierwszy pojadę, bo ja muszę kliknąć.
Nara.
Brawo, ja muszę kliknąć. Pa.
Dobra, czyli nie klikać.
To jest... No nie kliknij.
Dobra.
Ja kliknę, ty nie klikaj.
No tam chyba najwięcej, 10 kilo. Czekaj, bo tu trzeba było też unikać.
No. No tak. Desek. Ja kliknąłem i skręciłem. To ty nie klikaj.
A ja kliknąłem, skręciłem.
Kliknąłeś?
No przypadkiem.
To pewnie ta dźwignia się odsuwa.
Może. Ale tak jakby kliknąłem, ale tak nie do końca poszła.
Dobra, bo ja już na końcu.
Strzelają, słyszę.
A przynajmniej będzie 210 tysięcy.
10 kilo to powinno być 10 tysięcy od razu.
O, gościu diaksa zostawił.
I co, weźmiesz?
Ej, mogę go wziąć? Nie mogę go wziąć. Ej, dostałam 1000.
Ja 7 tysięcy. I dodatkowe 0.
Ale dodatkowy 1000.
No.
To daj mi te 7, ale od tego gościa, od tego gościa. Tutaj, tutaj, dawaj do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Ile?
Ja nadal to 7.
Ile ja mam? 3 policjantów jest tylko. Ile ja mam? 49 tysięcy. Ja jakby nie tracę kasy.
No tak, bo mi dajesz to, co zarobiłeś.
Dobra, dawaj na to.
Teraz nie. Nie, bo ja tego nie mam. A ty tym sterować nie umiesz.
Od razu mi...
<laughs>
No, dawaj.
Dobra, ja na tył.
Gdzie jedziemy?
Ale założę się, że policja cię złapie. Do muzeum.
Dobra. O kurde, jak trzęsie. Weź ty strzelę, bo laguje. Tu pociąg. Kurde, no bo auto się rozwalił.
Nie na pociąg, do muzeum. Nie, bo sterować nie umiesz, nie? Ja szybciej dojadę tym autem złym niż ty. Ej, policja!
O kurde, ja do muzeum.
Policja cię goni! Cię goni, a mnie zostawiła.
Serio?
Goni cię, a mnie zostawiła i tyle.
Mm.
Klikaj.
Kurde, serio goni.
Ja uciekam.
Dawaj, pomóż mi.
Ona mnie zostawiła, kumasz? Wjechała we mnie, ale mnie zostawiła.
Pomyślałem, że ja na takim sprzęcie nie dojadę. Kurde, tu druga jakaś lata. Co jest? Policja! Kurde.
To ja na wszelki do więzienia.
Złapało mnie! Kurde. Jestem z tyłu.
A nie, ja muszę się ukryć, żeby mnie nie złapała. I jadę.
Kurde.
Ja muszę do więzienia pojechać.
Siedzę w więzieniu.
Ale dobra, dobrze, że mnie nie złapali, ja kartę miałem.
No! O Boże. Dobra. Piszcie, jeśli chcecie więcej właśnie jailbreaka.
Ja jestem głupi, przejechałem koło banku.
No i co?
A! Policja ma cheaty! Biega! Tak mega szybko.
No jedna to w ogóle latała, mnie dogoniła, nie wiem.
To jest. Cheaty ma.
Dlaczego? Dlatego ktoś...
Cheaty ma policja!
Gdzie jesteś?
No, złapali mnie.
Ja uciekam.
Reportuję. Report.
Ja uciekam. Pamiętam, nie wiem czy tak dobrze, czy teraz też tak będzie, ale pamiętam jak kiedyś tu w kanalizacji Piggy mnie goniła.
To chyba na odcinku było gdzieś. Jesteś?
Chwila. Weź report.
Ja?
No.
Report.
Report COOLKID. Coolkid
Dobra, widzę.
DV23 podłoga D. No to to wpisz, później sewaring i ten.
I cheating.
No cheating.
I submit. Ok. I zrobione. Ja spokojnie, ja już nie raz. No.
Ja jestem w tym więzieniu podziemnym na wyspie.
O kurde. To gdzie to jest?
Ej, to ile ja obrabowałem?
Nie wiem.
Najwidoczniej byłem dobrym więźniem.
No, ja mam skrzynkę wziąłem jakąś. Ile ona? 1500. No trochę. Ej, gościu, nie zabieraj mi auta.
Ej, pamiętasz, gdzie to było?
Tamta podziemna?
No.
Chyba tak. To było gdzieś na morzu, był statek rozbity.
Musisz to teraz znaleźć.
Spróbuję.
Spadłem i zaraz zginę. Mam tak mało HP,
No.
że nie przeżyję.
A ty zobacz na mapie. A co? A, bo ty wychodzisz.
Zginąłem. Zginąłem.
I gdzie będziesz?
W tym zwykłym.
Tak?
No.
To ja do ciebie tam zawijam.
Ale dobra, ile ja mam kasy? 36 tysięcy.
Ja mam 50.
W ile? Prawie chyba 20 minut.
Ale miałem 49, ale jeszcze ci dawałem i obrabowywałem. Bo dałem ci najpierw 4000, później 7000.
Na te 1000 zdobyłeś z tej skrzynki.
1500. Ze skrzynki 12,5 tysiąca.
To chodź pod więzienie. Ja jestem pod więzieniem. Ale daj mi kierować, bo jak ty kierujesz, to...
<laughs> A co, nie? Ja najlepszy kierowany? Kurde, ale on...
Mam nadzieję, że tamtego gościa zreportowali.
A nie wiem.
Nie zreportowali go!
Dobra, ty kieruj, ja sprawdzę.
Co to ma być? Nie zreportowali go.
Zdeportowali?
Nie. Gościu hakuje, biega mega szybko.
A bo ja w kryminalach patrzę.
Ja biorę to.
Może ma jakiś Ty, właśnie, on ma tego, bo było przecież takie, jak to się nazywa?
Ale on ciągle tak biega mega szybko, on biega szybciej od auta. W aucie jeździ to tak, jakby miał Bugatti na piątym silniku.
To nie wiem.
Albo auto za 6 tysięcy na piątym silniku. Elektryczne. Gościu, jeszcze nie wiem. Jak podjedziemy do niego, spotkamy go. O.
Helikopter bierzemy.
Zamknięty.
Kurde. Nie, kurde. Ten.
Gadasz.
Co? Ten zwykły. Nie więzień. Kurde, pies policyjny. Nie, to nie jest pies policyjny.
Nie, to jest policyjna, ale kto prisoner go wziął.
Dobra, mam. Dawaj. Kurde, policja!
A, no to ten szybko, co szybko, patrz. Widzisz?
No widzę, no.
No to on właśnie. On biega po całej mapie.
Ale wiesz, zanim go zreportują, to też może minąć.
Jezu, ja idę na inny serwer.
Nie, no dobra, tu dawaj, no.
Dobra, ja jakby co, to ja ten.
Co ty?
Ja już ten od.
Co od? A. No to myślę, że na dzisiaj to był tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara widzowie, pa!
Pa.